Hej, tutaj HUBREXO i kolejny odcinek z W W E dwa K piętnaście trybu dwa K Showcase. E, Dzisiaj zagramy sobie mecz John Cena kontra C M Punk o pretendenta do pasu. Więc nie przedłużając, yy, zaczynajmy. Na czas filmiku ja się oczywiście wyciszam.
For the first time ever, it is W W E Champion versus W W E Champion.
After a controversial finish at SummerSlam,
Hook of the leg. Cena's got his foot on the rope.
No, Triple H, Triple H.
John's foot was on the rope.
Apparently it's not gonna matter.
C M Punk is declared the undisputed W W E Champion. What the hell? Kevin Nash! Oh my God, the jackknife powerbomb!
Alberto Del Rio cashing in his Money in the Bank contract.
Del Rio's champion!
What the hell has happened?
but when both C M Punk and John Cena demand their rematches for Alberto Del Rio's newly won W W E Championship, C O O Triple H sets up a match on Raw to decide the new number one contender.
At Night of Champions, Alberto Del Rio will defend the undisputed W W E Championship against the man that wins tonight's main event. C M Punk will go one-on-one with John Cena.
Okej, ja już jestem. No i tak, no wejście oczywiście przewijam, bo już je widzieliście kilka razy, ale to one będą się powtarzać tyle razy, że naprawdę idzie, y, do znudzenia.
Who will go on to Night of Champions and meet Alberto Del Rio for the W W E title?
I walczymy, y, kierujemy Johnem Ceną i mamy po prostu cel, y, pokonać
Uh, who knows, but what an amazing atmosphere here tonight on Monday Night Raw.
I can't help but wonder which man Alberto Del Rio would like to face at Night of Champions, John Cena or C M Punk.
C M Punka bez żadnych celów pobocznych.
Ow!
Więc okej, okay. Irish Whip
Talk about an immovable object.
i Shoulder. No jak widzicie, mogliście przez chwilę zobaczyć, że przy komentatorach siedzi Alberto Del Rio, co też jest ciekawe.
Cena with momentum early on. Alberto Del Rio wasted no time cashing in his Money in the Bank contract at SummerSlam. He only had the briefcase for less than a month.
You know, the Only superstars that have cashed it in sooner have been Jack Swagger, Edge, and remember Kane.
Dobra, kontra. I do, piękna podcinka.
He cashed it in on the same night that he won it.
Znaczy no, taka nie do końca podcinka, po prostu, no, widzieliście, nie wiem nawet jak to nazwać. I co do W W E, no nie wiem, czy mówiłem to w poprzednim odcinku, myślę, że będę to powtarzał.
Vicious elbow drop delivered with a lot of force.
Has he got his opponent?
Jeśli chcecie coś oprócz two K Showcase, na przykład My Career albo jakieś po prostu walki pojedyncze, no to piszcie w komentarzach.
What's he going for here? And there's the reversal. He just planted him with a D D T.
Ja bardzo chętnie sobie pogram w W W E.
Well, typical response from the W W E Universe for John Cena here tonight.
You know, no superstar in history draws the emotion out of the W W E Universe like John Cena.
Ależ przerzut teraz Johna.
He's so polarizing.
Yeah, but you know, there's one thing you have to remember when listening to this one particular crowd.
Dobra. I...
We are in Bizarro land tonight.
Can you see me?
Yeah, it's Canada.
Can you see me? No, you not.
You know, in my mind, John
I bang!
The intensity.
Yeah, what a move!
I mamy wykonać Attitude Adjustment.
You can say all you want to about C M Punk, but in my book, he's just not that good.
No, mówiłem już, że nie umiem tego, tego wypowiedzieć.
What?
Are you serious? Do you realize Punk has beaten Cena on two different occasions over the past month and a half?
Nie, Jezus! Ja pierdykam, no ja nie chciałem S T F.
Yeah, well, if he can do it again tonight, then I'll admit he's that good. He saw that one coming.
No i znowu muszę momentum budować, ja pierdykam.
Oh, did you see the force behind that?
Nie przypnie, nie, nie przypiął mnie. No ja pierdykam. Znowu muszę momentum sobie tam uzbierać.
That elbow did some damage.
Dobra, to potantujmy trochę, to też tam przynosi.
And now it is show-off time. Don't waste time gloating here. John Cena with the offense.
I dropkick.
And there's an elbow drop.
Bang. I bang.
Oh, that's devastating. Oh, his body has to be broken right now.
Okej. Bang.
He drops the elbow.
I ponownie. No nie wstawaj.
This could be huge.
Tylko kurczę, daj mi wy... No czemu on tak szybko wstaje teraz?
Oh, and he knocks him down with a tackle.
Jeps.
He's looking to fly.
A tu, a to, to też można tak.
Look out!
I... Can you see me?
Incredible move by John Cena.
Bang! I ponownie Attitude Adjustment.
Uh-oh.
No teraz wyszło, bo właśnie chciałem to zrobić, a nie S T F.
He's in position, ready to strike.
No pewnie to skontruję. A jednak nie.
Oh, look at this!
I proszę państwa.
Look at this! Cena went for the A A!
Ale chwila, co robi C M Punk?
And Punk elbows to the jaw, fighting out of it.
Masa łokci na twarz Johna Ceny.
And he continues those elbows to, to Cena's jaw. And Cena's reeling now. Look out! Punk with a big knee to the face.
Odbicie od linii kolanem, uderzone w twarz, przypięcie.
And the cover, hooks the leg. Oh my gosh, this could be it for Cena.
I natychmiastowy kick out.
You hear how his leg connected?
Oła.
He's putting those educated feet to good use.
Auć. Nie, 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 tak szybko.
Cena's got him.
He gets out of trouble there.
Wydupiaj. Bęk i D D T.
Great offense by John Cena.
A sharp elbow drop.
Bęk.
And I think he's begging him to bring it.
How much more? How much more are you willing to pay to win this match?
I
This is unreal.
Can you see me po raz trzeci? Nie, nie widzisz mnie. I bang.
Incredible move by John Cena.
I ponownie wykonać mam Attitude Adjustment, więc zróbmy to.
Stay down. Stay down.
Uh-oh, look at this. All right, it's been an incredible match, and look at C M Punk, Cena with the shoulders down, could be in here, and Cena stays alive.
I ponownie Punk przychodzi do pinu. Raz, dwa i kick-outuje Cena. I teraz uderzony nogą.
And a roundhouse kick from Punk.
That may do it. Cena may be finished. Punk signaling. Time to go to sleep.
And Punk could be closing in on the championship. C M Punk could be closing in on the championship. Cena's out, King.
Ogólnie jakby ktoś nie wiedział, skąd się
No doubt about it.
He's got him up for the G T.
wziął skrót G T S, to
C M Punk!
od Go to Sleep. No a proszę Państwa, teraz Cena.
That's what Triple H had said. Oh,
Ejej, pięknie przypina.
Oh, look at this. The A A from Cena.
Raz, dwa, trzy.
Hook of the leg. Oh, my God. And he got it. Cena wins it.
Ale co się dzieje? Do ringu wkracza, wkracza Alberto Del Rio i atakuje swojego przyszłego przeciwnika o pas.
Oh, and look at Alberto Del Rio. Del Rio assaulting Cena. Attacking Cena.
look at this brutal beatdown now by Alberto Del Rio and the number one contender.
Sędzia każe przestać, ale Alberto kontynuuje.
Well, Del Rio trying to send a message to John Cena here tonight. Cena, I don't think he knows where he is, King.
I przygotowuje się Alberto i
Oh, look out!
Oh, and right to the back of the
potężnie
Man,
head.
uderzony teraz John Cena w głowę.
A vicious attack by Del Rio.
I nadal nie przestaje hi-, y,
And it continues.
somebody's gotta stop this.
Meksykanin, Meksyk-, Meksykanin się chyba mówi, nie wiem.
And speaking of somebody, look at this.
Yeah, there's John Laurinaitis.
I do ringu wkracza
Uh, he's in charge tonight. Remember, King, he was the one who, uh, who told Triple H Nash had been in a car accident.
John Laurinaitis.
Triple H left the building, leaving Laurinaitis in charge tonight.
Well, I think Laurinaitis lost control of this night a long time
Ale co się dzieje?
Oh,
Alberto Del
ago.
he's lost control again because look at Del Rio.
Rio używa pasa jako broni. Nie przestaje atakować.
Come on, Laurinaitis, get him off of there. Del Rio not having any of this.
I teraz Del Rio poza ringiem.
He is determined to destroy John Cena.
Co zrobi? I potężnie wrzucony Cena do, na barykadę.
Oh, no, watch out, watch out. Oh, my God.
No nie, nie wiem, czy który raz już mówię potężnie, no przepraszam, no mocno, no nie mocno.
Laurinaitis has got to get some control over Alberto Del Rio.
No i czy to będzie koniec? Tak.
Wybaczcie, ja tutaj się nie wyciszę ten filmik, jak będę mógł, to jak najszybciej yy, po prostu przewinę. Czekaj, o właśnie. Nie pokażę wam go dzisiaj, pokażę wam go w następnym odcinku. Więc tak, dzisiaj zakończyliśmy walkę John Cena kontra C M Punk o pretendenta do pasu, którym okazał się John Cena. A w następnym odcinku będziemy walczyć, yy, bo będzie pojedynek John Cena kontra Alberto Del Rio o pas W W E. I zobaczymy, czy Alberto obroni pas, czy Cena jednak go odbierze. Na razie będzie to tyle. Jeśli wam się podobało, komentujcie, subskrybujcie, a my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!